Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. Dzisiaj zapraszam Was pod moją wiatę. Dzisiaj będziemy również konserwować meble, które tutaj mamy. Są to meble drewniane i one wymagają tak naprawdę corocznej konserwacji i ochrony przed warunkami zimowymi. Ochronę i konserwację tych mebli podzieliłam na kilka etapów. Pierwszym etapem będzie etap oszlifowania wszystkich elementów zestawu. Do tego właśnie użyłam szlifierki mimośrodowej. Jest to szlifierka, która pracuje na zasadzie obrotowej. Przed przystąpieniem do pracy pamiętajcie, by starannie wytrzeć, odkurzyć meble po to, żeby ściągnąć cały brud oraz w czasie już szlifowania właściwego, żeby starannie to wykonywać, żeby zostało wszystko ładnie wyrównane. Jak widzicie, oszlifowałam nie tylko siedziska, nie tylko stół, ale również boki każdej z ław. I tak oto skończyłam pierwszy etap ochrony tych mebli. Ten etap szlifowania jest bazą i podstawą do kolejnego, czyli do etapu impregnowania drewna. Do zaimpregnowania drewna użyłam preparatu do impregnowania drewna konstrukcyjnego. W tym miejscu, moi drodzy, chciałabym Was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału. Wówczas będziecie na bieżąco z tym, co dzieje się w, u mnie w ogrodzie. Zapraszam.
Środek impregnujący nałożyłam starannie pędzlem, dokładnie w każde miejsce, żeby drewno było bardzo dobrze zaimpregnowane i uodpornione zarówno na szkodniki, jak i na warunki atmosferyczne. Pędzlem malowałam nie tylko ławy, nie tylko siedziska, ale również te belki, które są z tyłu i one stanowią konstrukcję całego tego zestawu, tych ław i tych siedzisk. Widzicie, bardzo dokładnie każdą z belek wysmarowałam impregnatem. I tak oto wygląda efekt mojej pracy. Zostawiam w tej chwili cały ten komplet mebli mniej więcej na tydzień, żeby ładnie wysechł i żeby przygotować go do następnego etapu. Zobaczcie, cóż to za etap. Tym etapem będzie olejowanie specjalnym olejem do drewna całego kompletu. I tutaj również tym razem olejem starannie wymalowałam każdy element tego zestawu. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby na tym etapie, ponieważ olej jest tłusty, żeby przykryć podłogę. Ja tego nie zrobiłam i zobaczycie, jak na końcu wyglądać będzie ta podłoga. O tyle, o ile impregnat ten do drewna konstrukcyjnego ma za zadanie ochronę, o tyle olej ma za zadanie uwypuklenie właśnie uroku drewna. Ono wtedy będzie takie wyraziste, będzie błyszczące, będzie wyglądało bardzo efektownie. Etap olejowania był ostatnim etapem. Za chwilę zobaczycie, jak wyglądają te meble. Rzeczywiście kolor zrobił się bardzo wyraźny. Widać jego strukturę, drewno jest lśniące. No wygląda to naprawdę bardzo ładnie.
Jeśli macie w swoim ogrodzie drewniane meble, bardzo polecam właśnie olejowanie. Zobaczcie, jak ładnie wygląda struktura drewna. I tak oto zakończyłam swoją pracę. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. A na razie trzymajcie się. Cześć, pa pa.